Mini Smoczek T V. Mamo, mamo, jestem strasznie głodna. Słyszysz, jak burczy mi w brzuchu? Ależ to niebywałe! Przecież niedawno jadłaś śniadanie. Dlaczego jesteś taka głodna? Naprawdę nie wiem. Nie mamy jakichś przekąsek? Przekąsek? Hmm. Chodzi ci o coś słodkiego? <laughs> Nie, niekoniecznie coś słodkiego. Może być też coś zdrowego. O, jesteś bardzo grzeczną dziewczynką, Peppo. Dziękuję, mamo. To jak z tą przekąską? Mam dla ciebie coś idealnego. Jest to słodkie, zdrowe i soczyste. Co to jest? Co to jest? Pokaż, mamo, pokaż. Jest to pomarańcza. Uuu, uwielbiam pomarańcze. O, widzę tam jeszcze inne owoce. Uhu, uhu. <laughs> Mamy miskę pełną owoców. Zjedz na razie pomarańczę. Uhu, dziękuję bardzo. Uch, zabieram się za jedzenie. Było pyszne, mamo. Czy mogę jeszcze? O, <laughs> cieszę się, że ci smakowało. Zaraz zobaczę, czy mamy jeszcze. Ale Peppo, pamiętaj, by następnym razem obrać pomarańczę ze skórki. Um, dobrze, mamo, ale ze skórką też było pyszne. <laughs> Ale jesteś zabawna, Peppo. Um, i, ja nie żartuję. Naprawdę było pyszne. Mm, niam. O, okej. Um, tak czy inaczej, pamiętaj, następnym razem obieraj ze skórki. Dobrze, mamo. To gdzie jest ta kolejna pomarańcza? Ojej! Tak, mamo? Czy wszystko okej? Ojej, Peppo, nie mam już pomarańczy. Hmm, może zjesz banana? Um, nie mam ochoty na banana. Banany są dobre. Szybko zaspokajają głód. Nie, dziękuję, mamo. Nie chcę. Dobrze, Peppo. Zobaczmy, co jeszcze mamy. Aha, to na pewno ci zasmakuje. O, o, co to jest, co to jest, co ty masz? Tada! Pyszna, soczysta truskawka dla mojej córeczki. Um, truskawka. Um. Coś nie tak, Peppo? Nie lubisz truskawek? O nie, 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 to nie to, mamo. Ja bardzo lubię truskawki. To o co chodzi? Dlaczego tak jakoś się skrzywiłaś? Po prostu nie mam ochoty teraz jeść żadnych truskawek, mamo. Przepraszam. Oho, nie musisz przepraszać. Nie masz ochoty, to nie masz ochoty. Zaraz zobaczę, co jeszcze mamy. <laughs> Dzięki, mamo. Jesteś najlepsza. <laughs> Naprawdę dobrze cię wychowałam. Co my tutaj jeszcze mamy? Aha. Tak, mamo, tak, mamo. Co tam masz, co tam masz? Pokaż mi. Tada!
Oto i piękny, soczysty ananas. Um, an, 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 ananas. Peppo, o cóż znowu chodzi? Czyżbyś nie miała ochoty na ananasa? Tak, <laughs> jakbyś zgadła, mamo, nie mam ochoty na ananasa. Ojoj, Peppo, ale ja już więcej nie mam żadnych owoców. I, i co teraz zrobimy, mamo? Ja naprawdę jestem bardzo głodna, ale ja chcę pomarańcze. <laughs> Oj, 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 nie płacz, nie płacz, Peppo. Mam genialny pomysł. No, tak, mamo, słucham. Jaki to pomysł? <laughs> Prosty i bardzo genialny, jak już wspomniałam. Przejdziesz się do sklepu. Do sklepu? Ja? Tak, tak sama? <laughs> Jesteś już dużą świnką, Peppo. Na pewno dasz radę. Masz rację, jestem już duża. Dam radę. Co mam kupić? <laughs> O, Peppo, to nie było zbyt mądre pytanie. Chciałaś przecież pomarańcze. A, <laughs> no tak, rzeczywiście, <laughs> mamo. O, ja niepoważna. <laughs> Przejdziesz się, Peppo, do sklepu, w którym pracuje pani królik i kupisz dwa kilo pomarańczy. Dwa kilo? To strasznie ciężkie. Hmm, czy mam przez to rozumieć, że nie chcesz już pomarańczy? O nie, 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 mama. Dam radę, na pewno dam radę. Daj mi tylko proszę pieniążki. Proszę bardzo, Peppo. Powinno starczyć akurat na dwa kilo. <laughs> Do zobaczenia niedługo. To na razie, mamo. Wracam z pomarańczami. Na, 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 na. Uuu, ale wybór, wow! Tyle warzyw i owoców. Jabłka. Hmm, to nie to, co chciałam kupić. Hmm, jest, nie, zaraz. Pomarańczowy, ale to nie pomarańcza. <laughs> To marchewka przecież. Uuu, bakłażan, piękny, jaki dojrzały. Hmm, aha, pomarańcze! Ojej, nie mam koszyka. O! Ach, od razu lepiej z koszykiem. No tak, mama mówiła, że mam kupić... Ile kilogramów? Dwa kilogramy? Nie, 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 trzy kilogramy. Ojej, nie, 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 jeden kilogram. Ojejku, nie pamiętam, ile miałam kupić. Czy ja miałam kupić jeden kilogram? Dwa? Czy też trzy? Uch, niech no pomyślę. A? Aha, już pamiętam. To miało być dwa, dwa kilogramy. <laughs> Gdzieś tutaj widziałam paczkę dwukilogramową. Hmm, chyba muszę się cofnąć. Aha, jest. Uch, ciężko strasznie, ale jest już w koszyku. Czas zapłacić przy kasie.
Dzień dobry, pani królik. Witaj, Peppo. Jesteś sama na zakupach? Tak, dzisiaj jestem sama. Mama wysłała mnie po pomarańcze. Nie lubię pomarańczy. Wolę marchewki. Ja uwielbiam pomarańcze. Są pyszne. <laughs> Każdy lubi co innego. dziesięć złotych zatem. Proszę. Czy to wszystko, Peppo? O, ojejku, tutaj jest tyle pysznych rzeczy. Kinder niespodzianki, o lody. Mm. Zdecydowałaś się na coś? Och, nie, dziękuję. Miałam tylko dziesięć złotych. Czy potrzebujesz paragon? Nie, nie trzeba, pani królik. Do widzenia. Do widzenia, Peppo. Pozdrów mamę. Dobrze, pozdrowię. Do widzenia. Mamo, mamo, już wróciłam. Ojejku, Peppo, dlaczego z wózkiem? Pomarańcze były bardzo ciężkie i nie mogłam ich udźwignąć. <laughs> Jesteś bardzo pomysłowa, Peppo. <laughs> Dziękuję, mamo. Wszystko w porządku, kochana? Mm, tak, jestem tylko bardzo głodna. Nie ma na co czekać. Zjedz pomarańcze zatem. Smacznego, Peppo. Dziękuję, mamo. Mmm, pychotka. Och. Peppo, czy na pewno wszystko w porządku z tobą? Mm, tak, tylko że... Tylko że? Och, pani królik w sklepie miała tyle pysznych słodyczy. Oj, Peppo, Peppo, Peppo. Słuchaj, robię eksperymentalny bigos. Tak? A co on ma wspólnego ze słodyczami? Będzie czekoladowy? <laughs> Dobry żart, Peppo. Nie, będzie z kapusty, jabłek, marchewek i bakłażanów. Marchewek i bakłażanów. No rzeczywiście to eksperymentalny bigos będzie. <laughs> Zobaczysz, będzie przepyszny. Ale mam pewien problem. Jaki problem, mamo? A taki, że brakuje mi właśnie kapusty, jabłek, marchewek i bakłażanów. A, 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 okej. Rozumiem. Pójdź do sklepu i kup te składniki, a w nagrodę dostaniesz pieniążki na słodycze. Ojejku, mamo, jesteś kochana, dziękuję, już biegnę. <laughs> Nie zapomnij wziąć tego koszyka. <laughs> Nie martw się, nie zapomnę. I tak miałam go odwieźć. Oto pieniążki powinny starczyć na warzywa oraz na twoje słodycze. Dzięki, mamo, to ja lecę.
Witaj ponownie, Peppo. Gdzie tak pędzisz? Zaraz wracam! Mnóstwo zakupów robisz tym razem, Peppo. <laughs> To dla mamy. Robię eksperymentalny bigos. Bigos z bakłażanem? Och, wolę zupę marchewkową. Mama mówiła, że będzie pyszny. No tak, każdy woli co innego. <laughs> Zgadza się. Jedna kapusta, jedno jabłko, jedna marchewka i jeden bakłażan. Czy to wszystko, Peppo? Tym razem nie. Poproszę jeszcze te dwa jajka niespodzianki oraz lody. A które lody, Peppo? Jakie one mają smaki? Te są o smaku gumy balonowej z polewą truskawkową. Te na środku są ogórkowo-jagodowe z wisienką. Te z kolei są truskawkowo-cytrynowo-malinowe z polewą czekoladową. Mm, moje ulubione. Pani ulubione. To ja poproszę te ulubione. Proszę bardzo, Peppo. A jak ty się z tym zabierzesz? Ojoj, rzeczywiście. Hmm. O, już wiem. Czy mogłabym część zakupów wziąć teraz, a po resztę wrócić później? Dobrze, Peppo, możemy tak zrobić. <laughs> Dziękuję. To ile płacę? dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę. Dziękuję jeszcze raz, pani królik. Wezmę najpierw słodycze.
Jak możesz, zostaw koszyk z zakupami przy kasie.
I już się robi. Do zobaczenia niedługo, Peppo. Mmm, niam, niam, niam. Aż nie wierzę, że udało mi się wszystkie te słodycze tutaj przytargać za jednym razem. Och, czas zjeść moje lody. Niam, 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 mm, pycha. Mm, ale było smaczne. Uch, pora na jajka niespodzianki. Uch, ależ one są olbrzymie. Cześć, Peppo! Uuu, cześć! Jak ja ciebie dawno nie widziałam! Co u ciebie słychać? Och, Peppo, ja ciebie też bardzo dawno nie widziałam. Jak się cieszę, że cię spotkałam w parku. U mnie wszystko okej, tak jak zawsze. A u ciebie? Uuu, u mnie też okej. Zobacz, mam jajka niespodzianki. Mama pozwoliła mi kupić. O, wspaniale! Uwielbiam otwierać jajka niespodzianki. O, o, chcesz mi pomóc? O, naprawdę? Oczywiście, że chcę, ale super. Ale b, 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 mam warunek. <laughs> Tak, jaki to warunek? Czekolada jest moja! Okej, to są twoje jajka, Peppo. Przecież nie zabrałabym ci czekolady. Zabawek też mi nie zabierzesz? No, no co ty?
Ranisz moje uczucia teraz. Jak ja bym mogła ci zabrać zabawki z jajek niespodzianek, które są twoje? Och, przepraszam, nie chciałam cię zranić. <laughs> Nic się nie stało. Wiem, że nie chciałaś. To co? Otwieramy te jajka, prawda? <laughs> O, tak, świetnie. Otwórzmy je. Które najpierw? Decyzja należy do ciebie, Peppo, ponieważ to są twoje jajka. Uuu, mm, więc to jest białe, tamto jest niebieskie. Wybieram białe. <laughs> Okej. Zacznijmy zatem od białego jajka. Uuu, dobrze, że mnie spotkałaś dzisiaj w parku. Zajęłoby ci to na pewno bardzo długo, bo otworzysz takie wielgachne jajko. Masz rację, na pewno bym się bardzo trudziła, a z twoją pomocą pójdzie o wiele szybciej i łatwiej. <laughs> Dokładnie, masz rację. U, potrąciłam coś, co to było? A, pucharek z lodów. Czyżbyś jadła lody wcześniej? Aha, były pyszne. U, u, u. A jakiego smaku one były? U, miałam trzy różne smaki. Były truskawkowo, cytrynowo, malinowe, z polewą czekoladową. Wow, brzmi pysznie. Ach, mm, już sobie to wyobrażam. Też bym zjadła jakieś lody, ciepło strasznie jest. Aha, upalnie dzisiaj. Uff, ale tak czy inaczej mam ochotę na czekoladę. Na czekoladę zawsze, zawsze jest pora. Czy to ciepło, czy to zimno. <laughs> No nie każdy by się z tobą zgodził, ale ja się chyba zgodzę, bo ja uwielbiam czekoladę. A, co się stało z tym jajkiem? Dlaczego ono się tak jakoś poprzylepiało? O, mam to. E, chcesz czekolady? <laughs> Oczywiście, co to za głupie pytanie. Nom, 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 nom. <laughs> A, pychotka. Zaczekaj, zrobimy tak, że ja tą czekoladę odłożę ci na bok i za chwileczkę będziesz mogła się objadać. O, potrąciłam cię niechcący. Nie szkodzi. Mam nadzieję, że nie szkodzi. Więc zbieram tą czekoladę stąd. Daję ją tam, o, na bok, żebyśmy miały miejsce do otwierania tego oto jajka niespodzianki. Jak już otworzymy sobie jedno i drugie oczywiście, bo jeszcze niebieskie mamy, no to w ten czas zjesz całą tą czekoladę, a co? Ale najpierw zabawki, okej? Zgadzasz się? To jest bardzo dobry pomysł. Ja bym bardzo chciała znaleźć dzisiaj uh, em, autko. Autko? Okej, nie podejrzewałam cię o to. A dlaczego nie? Bo jestem dziewczynką, to nie mogę się bawić autkami? Um, nie, nie o to mi chodziło. Myślałam, że powiesz coś w stylu um, miś albo <laughs> no nie wiem, coś innego.
O, hmm. Dlaczego miałam tak powiedzieć? Po prostu chcę autko. O. O, okej, dobrze, dobrze, Peppo, nie, nie smuć się. Ja nie miałam zamiaru um, sprawić ci przykrości. O, zobacz, tu jest taka fajna, fajna zabawka. Właśnie, o, coś takiego bardziej miałam na myśli. Jakaś taka śmieszna zabaweczka. To w ogóle to jest jakiś taki skoczek z tego, co pamiętam. Kiedyś już miałam takiego podobnego skoczka. Nie wiem, czy żółtego, czy może nie był on przez przypadek zielony, ale zobacz, o co chodzi. Trzeba go tak jakoś odcisnąć. O, ciach, postawić i on tak do góry skoczy, tak. Uuu. <laughs> Taka śmieszna zabawka. Więc myślałam, że takie coś będziesz bardziej chciała, a nie autko. Hmm, chyba niepotrzebnie się smuciłam. <laughs> Taki piękny dzień, a ta zabawka jest świetna. <laughs> Widzisz? No właśnie, a ja naprawdę nie chciałam cię jakoś urazić, ani nic w tym stylu. Chyba musisz zjeść więcej tej czekolady, żeby cię humor polepszył. Mój humor jest całkiem dobry. <laughs> Uff, fiu, całe szczęście. Chyba czekolada zaczęła działać. Więc zobaczmy sobie tak. Nam udało się znaleźć tego żółtego, żółtego stwora w fioletowych spodenkach. Bluzki chyba zapomniał, albo jest tak ciepło, że bez bluzki już chodzi. Jest jeszcze do znalezienia stwór koloru zielonego, również w fioletowych spodniach i z fioletową opaską. A, ten też ma opaskę. No tak, rzeczywiście. <gasps> Ale zaraz, oszustwo. Ten nasz nie ma opaski. I jak to nie ma opaski? A na rysunku jak jest? No na rysunku właśnie ma opaskę, zobacz. Uuu, a tutaj nie ma, a tutaj ma, a tutaj nie ma. Co się stało z jego opaską? <laughs> To jest świetne pytanie. Nie wiem, co się mogło stać z jego opaską. Um, może ją zgubił. Ha! W jajku niespodziance. Dum, dum, dum. Nie. <laughs> Nie. Zapomnieli mu namalować. <laughs> Ale nie szkodzi, i tak jest fajny. Dobrze, zobaczmy, jak jeszcze można znaleźć. Niebieski stworek z białym ubrankiem oraz pomarańczowy stworek z wystającym językiem i z ubrankiem koloru czerwonego. Dlaczego oni w ogóle nie mają bluzek żadnych? A, to będzie chyba z tego gorąca. <laughs> Myślisz? Myślę, że tak. Jak jest upalnie, to kto by tam nosił warstwy i warstwy i warstwy ubrań? <laughs> Zobacz na mnie, ja mam krótką sukienkę na przykład, bez rękawów. A, bardzo sprytne, bardzo sprytne, Peppo. Dobrze, więc to jest nasza pierwsza em, zabawka. Zobaczmy, co kryje się w drugim jajku niespodziance. O tak, otwórzmy to jajko! Uhuhu, czuję, że tutaj będzie autko. <laughs> Ty ciągle to autko chcesz. Aha, a co, nie można? No można, jasne, że tak. Pewnie, autka też są fajne. Zaraz zobaczymy, czy nam się uda znaleźć jakieś autko. Ja natomiast bym chciała jakiegoś um, motylka może.
Uuu, motylek też byłby super. <laughs> Prawda? Motylki są śliczne, takie fajne. Mi się podobają takie z dużymi skrzydłami. O, piękne są. Widziałam kiedyś takiego niebieskiego. Czekolada na bok na razie, dobrze? No dobra. <laughs> I zerkamy do środka, czy tutaj będzie autko, czy będzie może i motylek. Tum, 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 tum. O, chyba nic z tego. To w ogóle nie jest ani motylek, <laughs> ani, ani autko. To jest coś zupełnie innego. Jest to taki mm, breloczek, taka przywieszka e, z kształtami do odrysowania. Mamy tutaj gwiazdkę, chyba kwiatuszek tutaj widzę, ale czy to jest do odrysowania, czy tylko po prostu ktoś sobie tak narysował? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczmy. Ha! Więc jest i rysunek. Rysunek jak złożyć z kartki papieru, e, pokazujący jak złożyć z kartki papieru wiatrak. O, a potem jakieś szkiełko zielone i coś do odrysowania. A, okej, więc tak się to składa. Jedno w drugie trzeba wkładać. Ciach, ciach i ciach. Wow, Peppo, potrąciłam cię chyba znowuż.
Nic mi nie jest, nic mi nie jest. Uważaj trochę.
No okej, dobrze, dobrze. Postaram się bardziej uważać. Więc y, takie coś, to to jest. I mamy jeszcze naklejkę. Ha, jest tutaj. Złożony z kartki papieru wiatraczek. <gasps> A ty potrafisz taki wiatraczek złożyć?
Uuu, to musi być skomplikowane.
<laughs> No wcale nie jest to aż tak bardzo skomplikowane. E, jeśli nie wiesz, mogę ci kiedyś pokazać.
Naprawdę? Super! Na pewno nikt nie wie, jak takie coś się składa.
Um, no nie wiem. O, może zapytamy naszych widzów. Moi drodzy, pytanie dnia. Czy wiecie, jak z kartki papieru zrobić taki oto wiatraczek? Napiszcie w komentarzach. <laughs> To jest całkiem fajne, przydatne na takie dni, o, jak dzisiejsze, gorące. A, można sobie tak pobracać go i generować wiatr. <laughs> Okej. Dobra, naklejka to jest. I ta naklejka wyląduje z tej strony tutaj, o, na czerwonym tle. Wygląda teraz bardzo ładnie. <laughs> O, <laughs> urwałam. A, i kształt do odrysowania, no jakieś takie kółeczko nam, nam tutaj wyszło. Prawie że kółeczko z jakimiś zębami. Co to w ogóle za kształt ma być? Śmieszny. Ale ja Ci powiem, Peppo, że ja kiedyś już znalazłam takie coś, um, tak, taki podobny um, coś. <laughs> Taką podobną zabawkę chciałam powiedzieć.
Taki podobne coś, co to w ogóle znaczy? No właśnie widzisz, nie potrafię się wysłowić <laughs> jakoś dzisiaj. Taką podobną zabawkę znalazłam jakiś czas temu. Um, I pokażę Ci fajną rzecz, którą można z tą zabawką zrobić.
Uuu, czekam, czekam, pokaż mi.
<laughs> Zobacz, można z niego, z tej zabawki zrobić spinnera. Uhu!
Mm, jakoś się nie obraca najlepiej.
Oj, bo, bo źle zakręciłam, zobacz. Uuu, kręci się.
I a spróbuj z tej strony.
O, dobrze, spróbuję z tej strony. O, o, widzisz, jak się fajnie obraca?
Rzeczywiście!
A, ale zróbmy tak, żeby, o, były fajnie porozstawiane te um, tutaj części w równych odległościach. I teraz zakręcimy, dobra?
Okej, pokaż, zakręć mocno.
Okej, kręcę, kręcę mocno. Tą naszą zabaweczkę może damy z boku, żeby nie przeszkadzała. Peppo, odsuń się trochę.
No już bardziej się nie chcę odsuwać, chcę widzieć dobrze.
No, okej, twoje ryzyko, jak dostaniesz z tego naszego um, spinneru zabawkowego cusia, <laughs> to nie będzie moja wina.
Ale ty nazwy wymyślasz dzisiaj.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, kręcę tym. Woo!
Wow! <laughs> To było fajne. Jeszcze raz, jeszcze raz.
No dobrze, jeszcze raz. Uuu! <laughs> Super, nie? A czy to szkiełko jest powiększające? Mm, no nie, chyba nie. Tak, nie, tak, nie. Na pewno jest zielone. O, wow, powiększa, powiększa! Peppo, pokaż swój nos. Wow! <laughs> Nie dość, że zrobił się zielony, to jest teraz olbrzymi.
<laughs> Na pewno wygląda śmiesznie. Pokaż swój.
Okej.
Wow!
<laughs> Śmieszne, prawda? A pokaż uśmiech. Wow, wielki uśmiech. <laughs> Oko teraz pokaż. Uuu. <laughs>
Ale fajne! Podoba mi się ta zabawka. Już nie chcę autka.
<laughs> O, widzisz? Zmieniłaś zdanie, jak pobawiłyśmy się chwilkę tą zabawką. O, Peppo! Koniec! <laughs> Miałyśmy tylko dwa jajka!
U, pora zjeść czekoladę!
Tak jest, pora zjeść czekoladę. A ja na razie muszę lecieć, wiesz? Więc ty sobie zjedz spokojnie, a ja biegnę dalej załatwiać swoje sprawy.
A gdzie biegniesz?
No tak naprawdę to biegnę, żeby pobiegać.
A, okej! Biegaj, biegaj, biegaj! Dla zdrowia!
<laughs> Będę. Trzymaj się, Peppo, na razie.
Pa! Do zobaczyska! Idę jeść moją czekoladę. Uhuhuhu, pośliznęłam się.
Nic ci nie jest, Peppo?
Nie, nic mi nie jest. Więc, jak już mówiłam, idę jeść moją czekoladę, a potem szybko do sklepu do pani Królik, bo na pewno czeka z moimi zakupami dla mamy. <laughs> Na razie!
Okej, na razie, pa pa!
Och, jesteś, Peppo, nareszcie!
Tak jestem, przepraszam, że tak długo mi to zajęło.
Martwiłam się, że już nie przyjdziesz. Twoja mama na pewno czeka na składniki do bigosu.
Ma pani rację, muszę szybko iść do domu.
Nie zwlekaj więc, idź szybciutko.
Pożyczę ponownie koszyk, bo te zakupy są bardzo ciężkie, dobrze?
O, oczywiście, że dobrze. Tylko pamiętaj, by go później oddać.
<laughs> Dziękuję. Niech się pani nie martwi. Za niedługo koszyk będzie z powrotem w sklepie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, Peppo.
Jestem już, mamo.
Nareszcie, Peppo. Tyle cię nie było.
Przepraszam, mamo. Spotkałam Angelikę i otworzyłyśmy razem jajka.
Och, jak ja dawno jej nie widziałam. Och, dobre wytłumaczenie. Nic się nie stało.
Kupiłam wszystko, o co prosiłaś, mamo.
Dobra z ciebie świnka, Peppo.
Jabłko, bakłażan, marchewka i kapusta.
Och, jakie piękne wybrałaś. Mogę teraz spokojnie zacząć robić bigos.
Ja muszę teraz odwieźć koszyk do sklepu pani Królik.
Och, to już trzeci raz, gdy będziesz szła do sklepu pani Królik. Nie męczy cię to?
<laughs> Skądże znowu, mamo? A poza tym miałam już swoją nagrodę i lubię ci pomagać.
Jesteś naprawdę bardzo pomocną świnką, Peppo.
Dziękuję, mamo. Pomaganie jest ważne. To ja lecę.
Peppa udała się do sklepu. Mama świnka zajęła się gotowaniem eksperymentalnego bigosu. Natomiast ja z wami się dzisiaj już żegnam. Mam nadzieję, że bajeczka wam się podobała. Jeśli tak, pamiętajcie, by zostawić nam kciuk w górę. I oczywiście, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, subskrybujcie Mini Smoczek T V. Do zobaczyska! Na razie!